Hej, hej, witajcie, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Yy, No i dzisiaj właśnie zagramy sobie w Skywars, ale dzisiaj będzie dosyć dziwny odcinek, ponieważ yy, jak wiecie, mam to nowe konto, oczywiście premium. Yy, No i jest tak, yy, że yy, wbiłem, yy, dowiedziałem się po prostu, że mm, dzisiaj o dwudziestej będzie Citrox na T S-ie i będzie przynosił te itemy i tak dalej. E, ale e, był, jest tak, że e, dzisiaj powiedział po prostu, że nie da rady przynieść tych itemów, więc powiedział, że tylko V I P-y może, więc jest teraz podwójne monety, więc V I P-a sobie tutaj sprowadziłem i jesteśmy bez itemów stałych, więc jutro o dwudziestej mówił, że y, będzie właśnie te, te, te itemy, y, y, no, będzie te je oddam, dawał na konto, no. E, więc y, jutro na pewno może pojawi się odcinek, tylko nie wiem, bo to będzie o dwudziestej, a potem jeszcze dupa, dupa, ba, montowanie go i tak dalej, więc e, nie wiem, czy mi się tak dokładnie to uda, może tamtego typa zrzucimy. E, no to jest wyzwanie, granie bez itemów stałych, nigdy tak nie robiłem. Nie, nie no, na odcinku o to mi chodzi, że on spadnie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czy my go zabijemy teraz. Ale laga, ale mam, ale miałam laga, ojej, ale jeszcze jesteśmy w wodzie, czy damy radę? No zobaczymy. E, oczywiście to jest mój nowy nick Fister X, bo Fister było zajęte, X Fister też było zajęte, więc wzięliśmy, e, wziąłem sobie Fister X e, i myślę, że taki będzie dobry. Patrzcie, jak go zrobiliśmy. Ha, i co? I co, ziomeczku? No i co? No i dobra, pierwszy kill na tym, na tym koncie, więc ja się bardzo cieszę. I czy pierwsza by była arena wygrana? Naprawdę, w ogóle nie grałem jeszcze. A on tu spuścił wodę, o ty chamie. O ty chamie. O, dobra, spróbujemy tam, ale nie uda się nam, więc pierwsza arena naprawdę zwalona, więc mm, yy, ja się na chwilę... Nie no, dobra, ja coś chciałam powiedzieć, ja się z wami żegnam. Widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy już na kolejnej arenie. No i zaczynamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jakiś Justin Bobert zginął podczas odliczania G G. No, e, prosto. E, no tamta runda, <laughs> jedno zabicie to nie jest jakiś wyczyn. E, nie idzie nam tutaj za dobrze, widać bez itemów stałych na razie radzę sobie e, bardzo, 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 bardzo słabo. E, no i po prostu lecimy dalej. E, zobaczymy, jak to nam w ogóle pójdzie i po tym odcinku chciałbym nagrać z The Wallsów i sobie będę dzisiaj może długo w nie grał, bo tam będzie na pewno dużo monet można zdobyć, bo chyba jest dziesięć za zabicie, więc dwadzieścia y, z tych y, ten podwójnych monet to będzie naprawdę dużo.
No więc. Zrzucił go ktoś, ale nie będzie mojego killa. Co on jest w wodzie? Co? Co? Jak ty nie sp... O! Ale teraz ginie, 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 ginie. Lag myszki, lag myszki. Jezu, Jezu, Jezu. Ginie, giniesz. Giniesz. Jest. Drugie zabicie. Nice. Patrzcie, co miał za item stoły. Giń! Skubańczy ty jeden. Oh yeah, i drugi kill. Zawaliście teraz nam idzie. Ta arena jest po prostu bombowa. E, nie mogę zaprzeczyć. No tam jest złoty, ja nie chcę iść do złotego, goddammit. E, już przegraliśmy tą arenę. Jakbyśmy mieli super ninja, on... Zobaczcie, może go zabijemy. Na środek. No, nie, nie, dlaczego? Dlaczego się zbugował? Craft Games. Nie denerwować mnie już tu, kurde no. O. God damn it. O nie, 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 nie. Ty mnie tu tak łatwo nie zepchniesz. Ty skubańczy, ty jeden zostaw. Dobra, ja chcę tamtego zrzucić tylko. No nie, no kurde, mamy jeszcze dwie strzały tylko. Wow, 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 wow. Będzie ciężko tutaj cośkolwiek zrobić. E, a w ogóle, jeśli wam takie coś się podoba, no to oczywiście zostawcie lajka. E, I oczywiście ci, co jeszcze nie subskrybują mojego kanału, e, radzę wam go zasubskrybować, bo was zabiję. Nie no, taki żarcik. Patrzcie, jaka okazja zrzucić złotego. Jest, jest. Zrzuciliśmy go, jak się teraz... Nie, proszę go, zabijemy go. Zabiję go. Nice, czyżbyśmy wygrali tą arenę, teraz tylko on stoi nam na przeszkodzie. Człowieku, ja cię muszę zabić, weź się daj zabić. Weź się daj... Nie, nie zrzucasz mnie. Nie! Jaki, jaki skubaniec. Dobra, lecę do niego. E, no i zobaczymy, czy go dam radę zabić. Jest, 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 jest. Tak jest. To była sto dziesięć monet. Czyli dostaliśmy e, pięćdziesiąt dwie monety. Nice, dobra. No to my się widzimy na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy już na kolejnej arenie, no i zaczynamy. Tamta arena, no po prostu bomba. Ja byłem pewny, że my to przegramy, bo y, złoty cały y, diament, y, Super Ninja w ogóle, y, lol. Co on w ogóle zrobił? Bo chyba, przecież ja strzelałem w tamtego, więc powinien chyba widzieć, że y, miałem łuk. Nie rozumiem gościa. No ale dobra, przechodzimy do grania tutaj. Hop, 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 szybko, szybko. Ustawiam sobie itemki i... Nie, tak nie będę ustawiał już jak na itemach stałych, bo nie mam po prostu itemów stałych, więc...
Uff, cienko, cienko, ale dobra, widać na razie sto dziesięć monet idzie nam na razie nawet całkiem dobrze. Eee, nie wiem jak wy... Patrzcie, to jest taka szansa znowu złotego. Ja jestem... I am debil. I am debil. Tylko weź do mnie idź, proszę. Weź się odsuń stąd. Nie, no kurde, ty kurde. Jak ja go sklepię, to będę najlepszym graczem. Skle- sklepałem go! What the fuck? Co? Co? Co to miało być? Ci złoci chyba nie ogarniają nic. Sorry, jeśli ktoś z nich ogląda, choć na pewno nie, ale... What the fuck? Jak ja to zrobiłem? I tyle mam do powiedzenia. Teraz nie będę popełniał ich błędu, że się będę budował, tylko myślę, że rzuci, tylko ja się boję, że trafię w tą lawę. Dobra, jem sobie jeszcze jednego refila. No i rzucamy perłę. Trafimy, trafimy, jest, trafiliśmy. On awczy, więc mamy przewagę. Nice, jeszcze mamy perłę. Nice, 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 nice. Gdzie ten typek jest? Gdzie ty? Dobra, źle wiem, że no ja piszę na szybko. Żebyście nie mieli pretensji. Dobra, szybko do góry się budujemy. Czyżby znowu arena wygrana tak, tak kozacko? Ja tego... Jestem po prostu koksem. Nie no, sorry, ale muszę się tym pochwalić, że ja go zabiłem. Ja w to po prostu nie wierzę, e, że udało mi się go zabić. Ale dobra, przechodzimy dalej do gry. Mamy dwa zabicia. Czyżby to by było trzecie? Jest to jeden typek. Y, ja nie mogę... Po... Nie, Creepson. Creepson, fucking Creeps. No nie! Zostawcie mnie, Creepsony. Creepsony, weźcie mnie już, zostawcie. Kurde, odpuśćcie mi. Gdzie ten typ jest w ogóle? Gdzie ty? Gdzie on może być? Po niku. Nigdzie nie widzę, co to ma być? Tam go nie ma, tam go nie ma. Wiecie co? On musi być. Mi się zdaje. Mamy tą perłę, ale musi być tam. Gdzie jego nick? Nie, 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 nie. Wszędzie. Tak. Śmieszny bardzo typek. Dobra.
Fuck. Wszystkie mnie gonią, duperele. Jest, mamy go! Nice! Nareszcie. Ninja, boom. No i giniesz, proszę pana. Dziękuję. Kolejna arena wygrana i sto pięćdziesiąt cztery monety. Faza naprawdę dzisiaj niezła. Zdobyliśmy już dzisiaj dwóch złotych, jedną, jednego z łuku, a drugiego. No, musicie sobie nawet, nawet cofnijcie sobie, ale to było naprawdę dobre, więc zaczynamy. Okej, jesteśmy już na kolejnej arenie i nie wiem, czy to nie będzie ostatnia. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I wystartowałem dlatego szybko, bo wbiłem mm, chyba gdzieś w ósmej sekundzie, nie wiem, coś takiego. E, możecie sobie zobaczyć, bo nag- e, zaczynam nagrywać od razu. E, więc jak chcecie, dobra. E, gdzie tu są skrzynki, powiedzcie mi. Jedna była chyba no, na drzewie. Druga jest tu. A trzecia jest... Nie wiem gdzie. Dobra. Ustawiamy sobie itemki, nie czekamy na itemy, tak, bo ich nie mamy. Jest mi tak przykro. Hmm, dobra, ten kompas sobie może wyrzucę, żeby nie popełnić jakiegoś strasznego błędu. Yy, I polecimy sobie na tamtego gościa. Tamtego, co się właśnie tam budował, nie na tego. Bo on chyba zaraz itemy stałe dostanie. A nie, już, już powinien dostać każdy. Zaczajcie, czy na tamtego typa zdoła się... Nie zdołamy. Osłonę na tamtego typa. Piękne rzuty z mojej strony. Zobacz. Ojojoj, jakby to trafić tym, no to by było niezły hardcore. No nie, no ja to po prostu zwaliłem i nie mam pytań. Skacz. Skacz, ziomeczku. No skacz, proszę cię bardzo. Następny jakiś. Skacz. No nie no, ja takich ludzi nie mogę po prostu. Poziom y, easy myślenia. Pewnie mi czymś tym zrobisz. Skoczył? Nie, nie skoczył.
No ty nubie, ty jeden mały, ty kurde skubańcze jeden. Ha, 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 zabiłem cię i co? Dobra, idziemy szybko na środek, ziomeczki. Yy, ziomeczki cały czas się powtarzam. Nie wiem, jak wam naz- mam was nazywać. Może widzowie. Nie, no dobra, idziemy na środek. Yy, zajmujemy się rozgrywką. Ten typek ma dwa zabicia, mam jedno. No i czy wyrównam jego... Jak go zabiję, no to będę miał tyle samo killi, co on. Yy, I... Nie, nie, nie mów, że nie mam ten... Parkour. Uh! Miałem wodę. Ja jestem po prostu boski i kurde, tyle powiem wam. Jestem like a boss. Ta akcja to było najlepsze. Dobra. E, Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, jeśli film wam się spodobał, e, za to, że graliśmy bez itemów stałych i niedługo jesteśmy już na koncie premium. E, No i w końcu, że jest odcinek z, ze Skywars. E, I P macie oczywiście w opisie, jeszcze raz chyba to mówiłem. E, No i strzel łapę w górę. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, no to oczywiście zasubskrybuj mnie. E, No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema!